A jak.
A teraz zaczynamy.
B jak.
Będzie lagowało jak cholera, ale warto. Warto dla samego tego, moi drodzy, efektu.
C jak.
Czyhacz.
D jak.
Dupa. <laughs> Dupa powiedziałem. Nie mówcie mojej mamie.
E jak.
Będzie, czy Tidzimi będzie miał 100 milionów subów?
Nie wiem.
F jak.
Fortnite. Jeżeli jakaś inna gra stanie się popularna, to od razu zacznę ją nagrywać.
G jak.
Gówniany Bedrock! Bedrock! Gówno Bedrock!
H.
Hej, witajcie w kolejnym przeglądzie snapshota dla Minecrafta 1.17, tym razem snapshot 21W06A.
I jak.
To widać, że to jest Java Edition kontra Bedrock Edition.
K jak.
Kopuj live'a, na którym będziemy właśnie tego snapshota oczekiwali.
L. M jak.
Moi drodzy, hej, moi drodzy, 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 moi drodzy.
N jak.
Niech ten odcinek ma tyle łapek, ile miałby bez tak zwanego żebrania.
O jak.
Owoc refrenusu.
Y jak.
5000 łapek w górę. Wy zostawiliście pod tym odcinkiem wtedy 11 łapek w górę. Jeny, jak ja wam pięknie i szczerze dziękuję. No.
R S jak.
Strider to jest Magmołas.
Ale ładnie T
Twoja stara piszczy na survivalu.
W jak.
<laughs> W środę prawdopodobnie wyjdzie nowy snapshot.